O kilkaset przejechanych kilometrów na rowerach, kilkadziesiąt przebiegniętych, kilka też na pewno kilometrów spędzonych w wodzie. Jak te ostatnie cztery tygodnie wyglądały? Widziałeś uśmiech na twarzy zawodników, czy jednak grymas bólu i zmęczenia?
E, I to, i to było, tak? Jesteśmy generalnie zadowoleni z tego całego okresu przygotowawczego, z tego pierwszego okresu. Wykonaliśmy cały plan zgodnie, e, zgodnie z naszymi e,
Założeniami?
założeniami. Wykonaliśmy to, co chcieliśmy. E, zawodnicy trenowali bardzo dobrze, także jesteśmy zadowoleni zarówno z tego, jak, jak wykonywali swoją pracę, jak i z tego, że udało nam się wykonać to, co chcieliśmy.
Na pewno ten zawód hokeisty musi być wszechstronny, no bo jednak sporo tych zajęć mieliście. Jak to wyglądało? Bo była joga, było dużo rowerków, biegania, siłownia, co jeszcze?
Oprócz tego zajęcia na siłowni i te zajęcia crossfitowe i zajęcia w takiej czystej siłowni. E, poza tym zajęcia z tajskiego boksu. Także to urozmaicenie było bardzo duże, zawodnicy się na pewno nie nudzili na tych, na tych treningach.
To jest taki fundament, który budujecie przed tym drugim etapem przygotowań?
Tak, to jest ten fundament, z tym, że jeszcze potem dwa tygodnie będziemy mieli e, też podobnej, podobnej pracy jak te cztery tygodnie tutaj, które się właśnie kończą i w ostatnim tygodniu lipca wychodzimy już na lód.
W piątek kończycie ten pierwszy etap przygotowań, później zawodnicy rozjadą się na urlopy, ale to wcale nie oznacza, że będą leżeć na plaży, no bo każdy z nich będzie musiał gdzieś te indywidualne rozpiski pewnie wykonywać, ale też chyba świadomość jest na tyle duża, że tych zawodników chyba nie musicie kontrolować.
Nie, kontrolować ich na pewno nie musimy, a poza tym oni też dobrze wiedzą, że te cztery tygodnie, które teraz mocno przepracowali i przez dwa tygodnie, gdyby nic nie robili, to, to szkoda tej po prostu pracy, musieliby wszystko od nowa zaczynać. Dostaną indywidualne rozpiski. E, oczywiście to będzie tylko podtrzymanie tego, co tutaj wykonali, żeby nie zaczynali znowu od zera za następne dwa tygodnie po urlopach.
Kiedy później wejdziecie na lód, to tego typu zajęć jak crossfit, rowerki, kajaki tego już nie będzie, czy to będzie w mniejszej ilości?
E, siłą rzeczy będzie w mniejszej ilości, bo zostaną już tylko nam dwa tygodnie takiego typowego treningu off-ice. Potem już zaczniemy na lodzie, także ten trening specjalistyczny zajmie dużo, dużo więcej czasu i miejsca i będziemy schodzić jak gdyby z tych obciążeń poza lodem.
Czy to poszczególne formacje masz w głowie rozpisane, jak to będzie wyglądać, funkcjonować, kiedy zaczniecie na lodzie przygotowania?
Tak, powolutku już myślimy, czas szybko leci, także już powolutku myślimy, jak tych nowych zawodników dopasować i żeby to wyglądało jak najlepiej, ale e, wszystko, wszystko wyjdzie na lodzie, jak to wszystko będzie sobą funkcjonowało.
Czy tutaj coś wiadomo, jeśli chodzi o sparingi więcej, czy cały czas czekacie na informacje, jeśli chodzi o turniej w Zwoleniu?
Na pewno gramy dwa sparingi z Katowicami, już mamy zaplanowane. Na pewno gramy z Sosnowcem.
Planujemy dwa mecze z Oświęcimiem, ale tutaj czekamy na to, czy dojdzie do skutku turniej w Zwoleniu. Jeśli turniej w Zwoleniu dojdzie do skutku, wtedy będziemy dopasowywać się z Unią co do terminów. Jeśli ten turniej nie dojdzie, no to w takim razie będziemy też szukali tych, tych sparingów zamiast tego turnieju w Zwoleniu.
Nie wszyscy zawodnicy obecnie z wami się przygotowują. E, Macie informacje, co u nich, no bo wiemy, że jedni łowią ryby, inni grają e, w golfa, inni trenują z trenerem personalnym. Jesteście cały czas w kontakcie z tymi zawodnikami?
E, wszyscy na pewno pracują tak jak do tej pory, także wiedzą, e, ci co są za granicą mają swoje plany, swój, swój sposób przygotowania do sezonu. E, nie mamy na to bezpośredniego wpływu, wiadomo, odległość i kontrola nad tym jest, jest znikoma, ale, ale wiedzą o tym, że jak przyjadą, mają być przygotowani, bo nie będzie żadnej taryfy ulgowej.